Tak jak szpital dobrze funkcjonuje, ażeby szpital
I stworzyliśmy tutaj w Poddębicach system kompleksowej opieki, koordynowanej opieki ratownictwa medycznego, mając w jednej strukturze nocną pomoc lekarską, mając w jednej strukturze szpitalny oddział ratunkowy i, proszę Państwa, zespoły wyjazdowe S I P. Oczywiście udało nam się po wielu, wielu, wielu latach yy, zostać wpisanym do pana ministra zdrowia na listę. Dodatkowo dostaliśmy całą dobową obsadę zespołu wyjazdowego na zewnątrz w Uniejowie. To jest, proszę Państwa, wielkie święto, bo Uniejów cały czas walczył o to. Walczył, zwłaszcza że aż serce się kroi, jak tereny mniej, bardziej narażone tutaj na różnego rodzaju sprawy zdarzeniowe posiadały nocną pomoc na miejscu, a w Uniejowie tej karetki brakowało. Jest własny zespół, odciąży tutaj nam naszą pracę. Drodzy Państwo, jesteśmy otwarci na to, żeby świadczyć te usługi właśnie kompleksowo dla naszego powiatu. To jest dzisiaj też wielkie święto dla naszych mieszkańców powiatu poddębickiego, dlatego, drodzy Państwo, że naprawdę takiego sprzętu medycznego, takich, takiego sprzętu, takich karetek mogą nam pozazdrościć wszyscy. Dlatego wiem, jak jest fantastyczny zespół, jacy są pracownicy najwyższej klasy kadra. Proszę, bardzo proszę.
Dziękuję ślicznie.
Jest to. Bogdan. Tak jest. Idziemy.
Moje to dobrze, ja już jestem na końcu.
Nie, nie.
Ale no dobra.
Chyba ten.
Czubkiem, czubkiem. Proponuję, bo ten czubek jest.
Tak, brawo.